Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na październik dla wszystkich osób spod znaku wodnika. Zobaczmy, co u Was będzie się działo w październiku. Jakie energie do Was nadchodzą. Energia główna, wieża. Co odchodzi do przeszłości? dziesięć pucharów. Co nowego się pojawia? Sześć monet. Jaka jest dla Was rada? As monet. I z jaką energią kończycie czas października? Równowaga. Zobaczmy jeszcze, co w tle. Księżyc. Księżyc zapowiada skupienie się na fantazjach. Te fantazje, te marzenia, te plany, które gdzieś macie z tyłu głowy, będą cały czas do Was wracać. Macie wrażenie, że nie możecie teraz zrealizować dokładnie tego, co sobie zamierzyliście. To nie jest czas, to nie jest miesiąc, w którym będziecie podążać za tymi fantazjami, marzeniami, ale cały czas macie je z tyłu głowy, cały czas do Was wracają, cały czas chcecie je realizować, chcecie znaleźć sposób na to, żeby za nimi podążać. To też jest czas, w którym bardzo intensywnie będziecie odczuwać swoją intuicję, chętnie będziecie się nią kierować. Możecie mieć takie przebłyski jasności co do tego, w którą stronę powinniście iść, nawiązując właśnie do Waszych przeczuć, do Waszej intuicji, do tego, co podpowiada Wam tak zwane przeczucie. Energią główną jest wieża. To jest karta, która mówi o tym, że bardzo dużo się dzieje w tym miesiącu dla Was. Są bardzo poważne zmiany w Waszym życiu i nie zależą one całkowicie od Was. Nadchodzi jakaś informacja, nadchodzi jakaś e, propozycja, dzieje się coś, następuje sytuacja, która wszystko zmienia. Nie do końca mieliście e, szansę kontrolować tą zmianę. Musicie się jej poddać, musicie za tym iść, co się pojawia w Waszym życiu. I jest to zmiana poważna, jest to zmiana, która całkowicie pozwoli Wam przebudować Waszą rzeczywistość, całkowicie przebudować fundamenty, na których się poruszaliście do tej pory. To też jest szansa dla Was, żeby pozbyć się czegoś, co było dla Was niekorzystne, co było dla Was trudne, co było wa- dla Was przytłaczające. Coś Wam się nie podobało, z czegoś nie byliście zadowoleni, ale było to już na tyle zaawansowane, że Baliście się z tego zrezygnować. To mogła być sprawa pracy, to mogła być sprawa współpracy z kimś, to mogła być sprawa relacyjna. Byliście pewni tego, że musicie iść dalej, że musicie to kontynuować, ale w tym miesiącu nadchodzi wiadomość, sytuacja, która powoduje, że możecie całkowicie od tego odejść. Możecie naprawdę realnie pomyśleć o tym, że możecie budować nowe fundamenty waszego życia, możecie budować zupełnie nową relację w przyszłości, możecie budować zupełnie inną e, współpracę z kimś, możecie szukać zupełnie nowej pracy, możecie coś zacząć od początku i pomimo tego, że w październiku jak najbardziej może się Wam to wydawać wszystko bardzo mm, dramatyczne i bardzo gwałtowne, to w dłuższej perspektywie będziecie mieli wrażenie, że było to dla Was korzystne, było to dla Was konieczne, żeby zacząć coś od nowa, żeby zacząć coś budować w taki sposób, jak Wy sobie to wyobrażacie. dziesięć pucharów odchodzi do przeszłości i tutaj były jakieś spotkania rodzinne, tutaj były jakieś sytuacje relacyjne, które były dla Was wyjątkowo mm, pożyteczne, wyjątkowo przyjemne, wyjątkowo pozytywne. Byliście spełnieni emocjonalnie. To też mogły być sytuacje w pracy, w których czuliście się naprawdę zadowoleni z tego, co zrobiliście, co wykonaliście. To jest po prostu karta dopełnienia emocjonalnego. Czujecie, że coś zrobiliście dobrze, że coś Wam wyszło, że coś, co budowaliście przez dłuższy okres czasu, wygląda tak, jak sobie to zaplanowaliście. Takie uczucie właśnie spełnienia, dopełnienia emocjonalnego, czasami też współpracy i świetnego porozumienia z naszymi najbliższymi, to będzie już się odsuwać na dalszy plan. Nie będziecie już dalej siedzieć w tej energii, nie będziecie tego kontynuować. Będziecie chcieli zacząć patrzeć na coś zupełnie innego i będziecie musieli zwrócić swoją uwagę, swój wzrok, odwrócić od tego szczęścia, od tego spełnienia, od zadowolenia, dlatego że właśnie nadchodzi ta karta wieży, która zapowiada zmianę, która zapowiada gwałtowną zmianę, nadejście informacji, które rozproszą Was, które będą Was kierowały w zupełnie innym kierunku. To, co nadchodzi, to jest szóstka monet. Pomimo tego, że ta karta, ta energia jest przedstawiona dosyć nieprzyjemnie na tej karcie, w tej, w tej talii. Szóstka monet mówi o bardzo dobrym zarządzaniu sprawami finansowymi, sprawami materialnymi, bez względu na to, do czego dotyczy ta kwestia wieży, ta sprawa, która jest reprezentowana przez energię wieży. Szóstka monet zapowiada, że jeżeli chodzi o sprawy materialne, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób zarządzacie swoją rzeczywistością materialną, poradzicie sobie świetnie. To jest bardzo um, przyziemne, bardzo racjonalne, bardzo um, dobrze zorganizowane myślenie o rzeczywistości, myślenie o finansach, o pracy, o materii. Dobrze sobie poradzicie z tymi tematami, nawet jeżeli będziecie mieć duże zmiany, nawet jeżeli dużo będzie się działo w waszym życiu. Karta ta też mówi, że bardzo chętnie będziecie pomagać innym. Nie będziecie mieć problemu z tym, żeby prosić kogoś o radę, żeby prosić kogoś o pomoc. Nie musi być to pomoc finansowa, to może być pomoc um, merytoryczna. Możecie mieć pytania co do tego, jak sobie z czymś poradzić, jak sobie poradzić z jakąś sprawą właśnie finansową, zawodową, jak przejść przez jakieś zadanie, tak żeby było to dla nas jak najłatwiejsze, jak najbardziej korzystne. Ktoś w waszym otoczeniu bardzo chętnie będzie wam też pomagał. Tak więc jest to karta balansu, przepływu zarówno informacji dotyczących materii, jak i materii samej w sobie. Świetnie będziecie sobie radzić materialnie w październiku, bez względu na to, co będzie się działo pod innymi względami. Rada dla Was to as monet. Nie odrzucajcie od siebie jakiejś nowej szansy. Wiąże się to w jakiś sposób z wieżą, dlatego że wieża kończy coś, co budowaliście do tej pory, coś, co było dla Was normalnością. Natomiast tutaj pojawia się też nowa propozycja, bardzo ciekawa szansa na podjęcie się nowej pracy, współpracy. Pojawi się jakiś projekt, pojawi się jakaś sytuacja, w którą będziecie mogli się zaangażować i która będzie dla Was bardzo interesująca, bardzo ekscytująca. Będzie ona miała wymiar przede wszystkim zawodowy, materialny, finansowy. Będzie to dla Was szansa, żeby się rozwijać pod tym względem, żeby zacząć coś zupełnie nowego. Nie odpychajcie od siebie tej szansy. Karty Wam tutaj sugerują, że będzie to dla Was korzystne, będzie to dla Was bardzo dobre. Dajcie szansę temu się rozwinąć, nie odwracajcie głowy od um, możliwości rozwoju zawodowego czy finansowego. Ta szansa się pojawi, osoba, która Wam coś zaproponuje, znajdziecie bardzo fajną ofertę pracy gdzieś w internecie. Ktoś Wam wspomni o tym, że na przykład jakaś firma szuka kogoś o Waszym profilu, kogoś, kto ma takie akurat zdolności jak Wy i będziecie mieli wrażenie, że to jest coś dla Was. Nie ignorujcie tego, pójdźcie za tym sygnałem. Pod koniec miesiąca wszystko się układa, wszystko wraca do normy. Karta Wielkich Arkan, karta równowagi, balansu, mówiąca o tym, że poradzicie sobie ze wszystkimi e, zmianami, ze wszystkimi e, dynamicznymi e, przebudowami, które będziecie mieli na Waszej drodze w październiku. Poradzicie sobie ze wszystkim, zarówno psychicznie, jak i materialnie, emocjonalnie. Ta karta symbolizuje uzyskanie tej równowagi wewnętrznej, uzyskanie spokoju wewnętrznego pod każdym względem. Bez względu na to, który, który aspekt Waszego życia byście nie wzięli pod lupę, ta karta mówi o tym, że poradzicie sobie z tym wszystkim, ułożycie sobie to wszystko w głowie tak jak trzeba, tak żebyście mogli dalej się rozwijać. Ta karta czasami też mówi o tym, że e, pojawia się mm, świetna informacja związana z Waszą pracą. To jest karta bardzo często mówiąca o sukcesie w pracy, o tym, że świetnie dajecie sobie radę z jakimś projektem, że dokończacie go i macie bardzo dobrą informację zwrotną, czyli to też może być jakiś awans, to może być jakaś premia w pracy, coś, co doda Wam siły, coś, co doda Wam pewności siebie, dzięki czemu poczujecie się lepiej. Jeżeli nad czymś pracujecie, jeżeli wiecie, że pod koniec października powinniście spodziewać się jakiejś informacji zwrotnej od Waszego pracodawcy, ta karta zapowiada, że wszystko pójdzie bardzo dobrze. Podsumowując, w tym miesiącu przede wszystkim koncentrujecie się na sprawach innych niż emocjonalnych. Sprawy emocjonalne odchodzą do przeszłości. Czuliście się bardzo zadowoleni w związku z Waszymi relacjami, jeżeli chodzi o spotkania rodzinne, jeżeli chodzi o relacje z Waszymi e, najbliższymi. Przede wszystkim w tym miesiącu, w październiku, nadchodzi informacja, która wszystko zmienia. Będziecie mogli odbudować, przebudować fundamenty, nad którymi pracowaliście do tej pory. Będzie to szansa na to, żeby zmienić coś, co Wam tak naprawdę nie odpowiadało, a co wydawało się, że będzie już w Waszym życiu przez bardzo długi okres czasu. Świetnie sobie poradzicie finansowo, materialnie. Bardzo dobrze będziecie sobie radzić, jeżeli chodzi o organizację Waszego życia codziennego. Pojawi się propozycja pracy, współpracy, bardzo dobra szansa na rozwój zawodowy, finansowy. Nie e, pomińcie tego, nie zlekceważcie tego. Pod koniec miesiąca wszystko się układa, wszystko wraca do normy, e, osiąga swoją równowagę. Będziecie czuć się bardzo zadowoleni w związku z tym wszystkim, co udało Wam się wykonać, tak więc naprawdę poradzicie sobie bardzo dobrze ze wszystkimi wyzwaniami października. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.